Siemanko, z tej strony Zamaskowani. W dzisiejszym odcinku będziemy tutaj zmieniać z papy na gont. Zaraz będziemy zrywać tą papę. No. O, kiciuś się wygrzewa. A my tu działamy, to widzicie, zerwaliśmy papę już. Można powiedzieć ze wszystkich stron. Jeszcze została chyba tylko jedna strona. Nawet nie cała. No i tu jeszcze zostało przy tym poobrywać. Tu widzicie pobojowisko całe. Tu czyszczę teraz te okapy. I to by było na tyle. Tam też już jest ściągnięte. Tu jeszcze tylko zostało i koniec. Tak widzicie, mamy jedną stronę już pobitą. Cała paczka wyszła. Nie wiem ile w paczce jest, ale tam 3 coś metra. Tak to wygląda. Przyłapałem po dwa papiaki, żeby to się porządnie trzymało. Jeszcze zostało nam 5 stron. Tutaj wypuściłem do rantu. Tak jak widzicie. Dobra, bez zbędnego pierdzielenia lecimy dalej. A więc dobra. Mamy kolejny dzień bicia gontu. Zaczynamy od zrywania folii. Ja już tu sobie zerwałem z jednego arkusza. Tak jak widzicie, tutaj dwie strony są pobite, połaci, tu jeszcze zostało nam. No i co? I tak to się odbywa. Tu nie docięli chłopaki pewno w firmie produkującej właśnie te gonty. O, i tak sobie odwracamy i ściągamy tą folijkę tutaj, żeby nam się ładnie ten gont zwulkanizował. Możecie zauważyć. O. Tutaj mam papiaki stare, tyle wyciągam z dachu.
A więc mamy już gont pobity. Tak jak widzicie. Nie nagrywałem wcześniej, jak robiłem, bo tu jeszcze miałem do obróbki, tak, a tutaj właśnie te narożniki też macie obrobiony tutaj szczyt. Osilikonowałem to tu, żeby woda nie podchodziła. Z blachy aluminiowej dorobiłem tak samo na wkręty. Poprzykręcałem stare, co się jeszcze zostały z domu. Gdzie były uszczelki, to były, gdzie nie było, to nie było. Tak to wygląda. Czubek też jest odmalowany. Na razie to posłuży przez ładnych parę lat. Tu też tak jest wywinięte, ale to jest... O, tu i tak woda zalatuje. Tyle to tam chust. Tak się prezentuje oto nasz daszek. Tu jest nierówno, bo tu było robione na oko, a tutaj było wszystko od sznurka. Te wszystkie strony, tak jak widzicie, jest równiutko. Dobra, trzymajcie się, cześć.